Siemano, z tej strony Szezer Mam dzisiaj przed sobą dwie paczuszki ze sklepu Firewerki Shop Nie mogę za bardzo krzyczeć albo po prostu mówić głośno bo mam jeszcze problem z gardłem także mój głos jest po prostu taki jaki jest, także jak czasem będziecie coś gorzej słyszeć to przepraszam ale na no, mam dwie paczuszki z Firewerki Shop Jedna jest zamówiona w trakcie Black Friday I druga jest zamówiona w trakcie Mikołajek Mówię, nie robię wam unboxingu Tylko tej jednej z Black Friday, tylko zrobię od razu dwie naraz, bo No ta widzicie jaka jest, taka mała, że Mieści się w jednej ręce, nie? Także no, bez zbędnego pitolenia Usiądę sobie wygodnie jak księciu, I sobie ją odpakuję Żeby Zobaczyć, co tam jest w środku. No na Black Friday oni no, tam fajne akcje mieli całkiem. Niektóre rzeczy naprawdę szło y, tanio wyrwać. Ja za tą paczkę, co tutaj właśnie otwieram, to Wam powiem, że zapłaciłem około 80 zł. 87? Coś takiego. Także w środku są my. Rzeczy, które bardzo chciałem w tym roku jeszcze mieć. To była jedna z takich rzeczy, i to jest jedna z takich rzeczy, których mi właśnie jeszcze brakowało. Ale no już mi tego nie brakuje, bo jest to tutaj w środku. Mam nadzieję, że jest całe. A co to jest, to za chwilę się sami przekonacie. ciem, ciąć. Dobra. Ale poklejone Żeby wszystko ładnie dojechało Tak To są Rakietki Które się niestety otworzyły Ale na szczęście tylko jedne Rakietki Scream Rocket 2 <laughs> Tak wyglądają Scream Rocket 2 Kategoria F2 Baczuszki. Do tego dostałem, a czy zamówiłem, Single -shoty Vortex od funkę I widzę, że jeszcze dostałem od chłopaków gratis, jakim jest Titan Bliss ROD 3, Black Mamba 1 i C4 Party 2017. O, no to spoko. Także taki gratis elegancko Taki gratisy to ja mogę dostawać Dobrze Później sobie najwyżej wszystko jeszcze podsumujemy Ale na razie lecimy po prostu z unboxingiem Żeby wam wszystko ładnie nagrać Oczywiście nie jest to jeszcze ostatni unboxing w tym roku Także spokojnie Ja jeszcze Wciąż zbieram co prawda cały rok można powiedzieć wspieram Ale chyba odwrotnie ją mam kurde dobra tam tak była naklejona naklejka Wymklałem Myślałem, że tam jest góra, ale tu jest góra, aby widać, że jest ta taśma zobacz jaka ona jest tutaj jest paczusia z z mikołajek także tutaj już jest trochę więcej rzeczy ale chyba są wyrzutnie to były tak. no to tak krówka krówek nie jem ale dzięki super po prostu zarąbista wyrzutnia jak zobaczyłem na filmiku no to bardzo do mnie przemówiła z triplexa. Taka oto. Ona ma tam. No, tutaj nawet jest napisane. Nie wiem, czy z tej strony też. Nie, z tej strony nie, ale. tak wam pokażę. To jest 30 mm, 25 strzałów i czas trwania 9 sekund. Jest bardzo szybka i po prostu zostawia taki piękny taki purpurowy, fioletowy. Nie wiem, czy to ja to tam jestem, ale po prostu ładnie wyglądała. Jak po prostu taki jeden duży 25-strzałowy finał. Także polecam sobie sprawdzić na necie, jak strzela. Jak ktoś by się też zainteresował, kupnem. Co mamy dalej? Wierzutnie Matrix od Argento. 16 strzałów, 20 mm. Taka o. Nie wiem czy się łapie jakoś, pewnie tak, ale to tak. Do tego. O! Jeszcze jedna krówka. No, dziękuję. Do tego wyrzutnia Smile Day. Musiała wlecieć w tym roku. Jak żeby nie. Chyba każdy zna, nie muszę tłumaczyć jak strzela i tak dalej. no Fajna wyrzutnia. Jedynie co to. Partia mnie interesuje. Numer party chyba 2025 nie wiem, jest numer party, batch number TXB 601 także, chyba, 25 rok to oznacza, ale mogę się mylić. No, nieważne, przecież one się dużo y, nie różnią. Y, no, i tutaj. Mały stroboskopik, Mamy zamiar yy, coś z nim wykombinować w tym roku, ale nie będę wam jeszcze zdradzać szczegółów. No i do tego mam jeszcze kolejną krówkę. <grywki> Dzięki bardzo. No i do tego wlotują jeszcze single shoty XXL od Triplexa. Tak. Jak już zdążyliście wziąć udział w konkursie, no to tam są XL-ki, czyli rozmiar mniejszy do wygrania. Ale myślę, że o wiele gorsze tamte nie są od tych Po prostu mają mniejszy kaliber i już a Cena akurat była tutaj podobna na promocji, bo kosztowało około 4 dyszek, także Także no, tak się prezentuje Mój unboxing, ale tu jeszcze jest gratis Większe zamówienie A mniejsze gratis, holibka Nie no, ja się tutaj Ja się tutaj nie będę Z nikim Przeczeć Takie dwie petatki Numbu Midu I Black Mamba ponownie Także no To by było z unboxingu Postawię sobie to wszystko jeszcze tutaj i wam dogram jak to wszystko wygląda Dobra Tak się prezentuje całość Tak oto się prezentuje Tutaj te single Duże, XXL Kurde z tym światłem to ich Siema widzicie mnie Tutaj od triplexa wyrzutnia. No ona jest naprawdę fajna. Polecam wam sprawdzić ją, bo jest serio dopieszczona. Tutaj jest My Day, oczywiście Matrix, Vortex, salut od Funkę. No i tutaj nieszczęsne rakietki yy, od Funkę, Scream Rocket 2. Yy, sprawdziłem sobie wszystko i są to inne rakiety niż chciałem zamówić. Po prostu jest zły filmik podpięty. No, a dodatkowo w transporcie chyba uległy zniszczeniu i złamało mi się cztery rakiety. No, ale są gratisy. Są stroboskopy, z którymi będę robić mały projekcik, ale to więcej się dowiecie. Już chyba w Sylwestra dopiero. Także dzięki za oglądanie. Nie jest to ostatni unboxing, oczywiście. Będzie jeszcze jeden, dwa, trzy, cztery. Kto wie, ale na pewno nie jest to ostatni. Ja dziękuję za oglądanie. I zachęcam jeszcze, jak nie wzięliście udziału, yy, do wzięcia yy, w konkursie udziału. <tak>, tak, konkurs trwa do 14 grudnia. Jest to ostatni film, jaki wrzuciłem, nie licząc tego oczywiście. Także jeszcze raz dziękuję. I życzę Wam wszystkiego ogółem dobrego, szczęścia w konkursie. I no, dużo fajerwerek. Do widzenia.